Hejka, hejka, kochani, siemanko, kolanko, dzisiaj dziewiąty. Zdrapmas sobie będę przedłużać, śpieszę się, bo jadę w siną dal, bierzemy dziewiąteczkę. Kalendarz z Avonu od Sylwuni. O proszę, jakie piękne koloru złotego serduszko. Cudo, cudo. Bardzo mi się podoba ten kalendarz. Ja dopiero na koniec będę wyciągała rzeczy z niego. Sobie go rozpierdzielę, że tak powiem. Szukam dziewiąteczki w kuferku Douglas. Z tego co pamiętam, o, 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 to właśnie tak, był tutaj. Wygląda mi to albo na maseczkę, albo na jakieś dziadowskie lusterko. Tak jakbym nie miała co robić, tylko się stale w lustrze przyglądać. Sprawdzamy. Raz, dwa, trzy. A, inne dziadostwo. Co my tu mamy, to z tego co wiem, to wiem. <laughs> To jest takie coś. Można, nie wiem, czy to przyczepić. Tak. Uuu, słyszycie to? No, no. To można sobie przyczepić gdzieś i czyścić sobie pędzelki. No, także myślę, że można powiedzieć, że przydatne. O, dwunasteczka mi się tak już napoczęła. No takie tam gówniane opakowanie. Po taniości, mimo że kalendarz wcale nie najtańszy, o dwieście pięćdziesiąt złotych. Także no słabo, słabo, słabo. Teraz wedel. Najpierw poszukam może sama tej dziewiąteczki. Dziewiątka, where are you? Dobra. Ciekawe, czy to będzie żarcie, czy nie żarcie. O panie, jest tu dziewiątka. Jezu, ile ja się tu nakombinuję, to tylko ja wiem, powiem wam. Dobra, dawać to. Dawać mi tu. Patrzymy. O proszę, co my tu mamy? Wyjmuję. Na pewno już dobrze wiecie, co ja mam. Co ja mam, a czego wam nie dam. To jest, kochani, moi W W. Powiem wam, w cudzysłowie oczywiście sto lat nie jadłam. Także z przyjemnością sobie opitolę. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. I teraz czerwoniutki Douglas, też na boku tu otwieram. Jest jak mi wkurzają te wypadające sznureczki. A i powiem wam taki patent, wczoraj mówiłam, że nie dali do perfumetki zakrętki, a ona wypadła i za mną leżała, także nie widziałam. A zakręteczka jest. Coś ten obraz, jakby chciała, nie mógł. Dobra, w każdym razie widać. Nie będę cudować, bo to tylko zakrętka. Okej. Dziewiątka, czerwony Douglasik, Nufi, odejdź dziadu. Jakaś mała ta dziewiąteczka. Ojeju, widać? Dobra, no powiedzmy, że widać, tak? Tu jest dziewiątka, widzicie.
Okej, i co my tu mamy? Czyżby jakaś pomadka, czy inny syf? Mhm. Co my tu mamy? Powiem wam, że nie wiem, co to jest jeszcze. Jakieś pudełeczko. Resztę okienek otworzyłam, to oderwałam, no ale trudno. Nie będziemy się skupiać na pustych okienkach. A gdzie mi ten sznurek? Dobra. <laughs> Jezu, ze mną to jest maniana, powiem wam. Co to jest? Co to jest za paskudztwo? Mhm, mhm, mhm. Maskara. Big coś tam lashes. No zobaczymy. Tu jest coś po polskiemu, czy nie? Mhm. Wodoodporny tusz do rzęs. Perfekcyjnie rozdziela rzęs, nadaje objętości. No to wielki, powiem wam, ten tusz. Kurwa. Mega, mega pojemność. Travel size, no. Tusz jakiś dziwny, powiem wam, ten tusz. Ja go nie będę rozpakowywać. Mesauda, nie wiem, czy dobrze czytam. No, taki, powiem wam, dziwny ten tusz. Nie będę go otwierać, bo wiecie co? Tu jest data ważności, wiadomo, od otwarcia. Nie znam w ogóle tego tuszu. Tu właśnie jest po polsku, ale to widzicie. O, wodoodporny tusz do rzęs. No i dobra, no. Zobaczymy, będę testować. Wygląda całkiem, wiecie, ekskluzyw. Później sobie zobaczę, jaka jest jego normalna wartość. Tutaj jest ile? dziewięć mililitrów. No taka, wiecie, podręczna, że tak powiem. Także no spoko, spoko loko może być. Bierzemy się za kalendarz od Beatki najpierw. Dwóch takich samych symboli szukamy pod dziewiątką. W ogóle ten kalendarz ma numer trzydzieści osiem, jakby kogoś interesowało. Jest prezent i jest spadająca gwiazda. Także nie ma nic. Wczoraj była piękna wygrana w kalendarzu, także zobaczymy, czy coś dzisiaj dadzą. Ja już nie liczę, wiecie, na cuda, jak już padło. Tyle, ile wpadło. Szukamy oczywiście gwiazdek. Nie pogardzę, ale wiecie, nie nastawiam się już. Gwiazdeczki, gdzie jesteście? Sopelki, pierniczek, trąba, bęben. A gwiazdek nie ma. Ciekawe, czy Mikołaj wpadnie w tej paczce. Byłoby fajnie. Tak, tak, tak. Nie ma gwiazdki. No nie dali, nie dali. No. Za oknem szaro, także nie wiem. Mam nadzieję, że ten obraz będzie ok. Ach, no nie dali, nie dali. Czy będzie Mikołajec bez jajec? No niestety. P A P. Dokładnie, lotto mówi pa. Sayonara. Ok, kopertka numer dziewięć.
Sama uklejałam. <laughs> Dobra, co my tu mamy? No chodź tu, chodź tu. Co my tu mamy? Ok, nawet jest angielska, o jest losik, także patrzymy. Najpierw money z numerem siedemdziesiąt jeden. Szukamy trzech takich samych kwot. Jest Z, Z, dwa złote, stówka, no i zecik. Także złotóweczka jest. Szał ciał. Mieć a nie mieć, prawda? Pensja z numerem osiemnastym. I co my tu szukamy? siedem i dwadzieścia dziewięć. A jest szesnaście, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, dziewięć, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery. Także pusto, pustaki może na bok. Angielska, szukamy siódemeczek. No co ja tu odkrywam? No widzicie. Tak to jest, jak się rano nagrywa. Nieprzytomny człowiek. No i nie ma siódemeczek, a tu tego ostrokrzewu, czy jak mu tam szukamy? O, mamy? Nie, nie mamy, to jest płatek. No wiecie, ja niedowidząca, także. <laughs> Szczęśliwe linie z numerem trzynastym. Okej, trochę się odsuńmy. Dobrze, myślę, że wszystko widać. Słoneczko, ale słoneczka nie widać. Kości za oknem też nie ma, także nic dziwnego. Dzwon. Mam nadzieję, że dzisiaj nie skończymy z samą złotówką, ale i tak może być. Księżyc. O i proszę, mówisz i masz, jest linia. Diamencior, także pięknie. Trzy złote do kolekcji pewnie. Podkowa. Powiem wam, wygrane w tych szczęśliwych liniach to jest dno i wodorosty. Sakwa. I na koniec pomarańcza, której nie widzę. Trzy zeta. Kontrolne bodajże D, tak? Tak jest, jest D. Są trzy złote, no to już mamy wiadomo ile. Waliza pieniędzy z numerem trzydziestym drugim. Szukamy wygrywających liczb. Szukamy też walizki. dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery i jedenaście. A mamy trzynaście, czternaście, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście i czterdzieści jeden. Także dupa blada. Co my tu mamy? Bo losiki dokładał małżonek, są to słówka. Także patrzymy, no trochę się powyginały, bo trochę leżały. Dobra, mam nadzieję, że to jakoś będzie widać. Widać czy nie widać? No, tak średnio na jeża, powiedziałabym.
Okej. Matko i córko. No Lipton. O, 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 okej chyba. Dobra, noc. N, O, nie ma C. Noe, N, O, E. Jest. Uszy. U, S, Z, Y. Jest. Newa. N, E, nie ma W. Scena. S, nie ma C przecież. Atlas. A, nie ma T. Czyli metody też nie będzie, pigmentu też diagnoza. D, I, A, G, N, O, Z, A. Jest diagnoza. Dyspensa. D, S, nie ma P. Także fajnie, losik dokłada pięć złotych. Także jesteśmy, że tak powiem, po. No i jeżeli chodzi tu, no to szału nie ma, tak? Tak to się prezentuje, ale lepszy rydz jak nic. Mamy piękne koloru złotego serduszko z Avonu. Batoniczek, taka czyszczarka do pędzli. No i taki oto tusz, będę musiała go wygooglować, zobaczyć, co to za cudo. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do juterka. Pa, pa, pa.